Język angielski, formy skrócone can i do, lekcja czterdziesta pierwsza. Pamiętasz formę przeczącą trybu rozkazującego? Don't follow me. Don't follow me. Nie idź za mną. Don't to jest to samo co do not. Pełna forma do not jest stosowana w wyższych sferach. Jeśli więc nie chcesz być byle kim, używaj śmiało do not. Zapewne pamiętasz formę przeczącą czasownika can. Przykłady? Powtarzaj za mną. I can't help you. I can't help you. Nie mogę ci pomóc. He can't go in there. He can't go in there. On nie może tam iść. Can't to jest to samo co cannot. Pełna forma cannot jest stosowana w wyższych sferach. Jeśli więc nie chcesz być byle kim, używaj śmiało cannot. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.